Nazywam się Aleksandra Zwierzchowska i opowiem o zadaniu pierwszym, czyli Comprehension. Jest to zadanie autorstwa Ryszarda Tuory z moją towarzyszką. I zacznę od krótkiego wprowadzenia, na czym polegało zadanie, jaki zbiór danych został w ramach niego wykorzystany. Następnie opowiem o przyjętym sposobie ewaluacji wyników, o zaproponowanych rozwiązaniach baseline'owych oraz o nadesłanym opracowaniu. Zatem czym jest Reading Comprehension? Można powiedzieć ogólnie, że jest to umiejętność rozumienia danego tekstu jako całości, a co za tym idzie poprawne odpowiadanie na pytania zadane do tego tekstu. I taki klasyczny system Open Domain Question Answering składa się z dwóch etapów. Pierwszym etapem jest Information Retrieval, czyli mając jakąś bazę wiedzy, na przykład ileś paragrafów w Wikipedii, do zadanego pytania chcemy wytypować tak zwane relevantne paragrafy, czyli takie paragrafy, które będą zawierały odpowiedź na to pytanie. I to zagadnienie było przedmiotem jednego z zadań w edycji konkursu PolEval. Natomiast, żeby całe zadanie było kompletne, trzeba jeszcze dodatkowo z tych paragrafów zdobyć odpowiedź. I takim najbardziej popularnym tutaj sposobem, podejściem do tego jest tak zwany reader, czyli z danego tekstu, po prostu w danym tekście zaznaczany jest fragment stanowiący odpowiedź. Ma to natomiast pewne wady, mianowicie słabo sprawdza się w przypadku języków bogatych morfologicznie, jakim jest język polski. Ponadto na pytania polarne, czyli zaczynające się od czy, bardziej naturalnymi odpowiedziami są tak i nie, niż jakiś fragment tekstu, czasami niezbyt krótki. Dodatkowo taki wymóg, że dana odpowiedź musi znajdować się w tekście, niejako ogranicza złożoność pytań, jakie mogą zostać zadane, a tym samym rozumowania, jakie mogą zostać użyte do odpowiedzi. Dlatego w tym zadaniu odnośnie odpowiedzi na pytanie zdecydowano skupić się na generatywnym podejściu do tworzenia odpowiedzi, czyli mając dane pytanie oraz odpowiadający mu passage, tak zwany kontekst. Celem tutaj było wygenerowanie odpowiedzi poprawnej gramatycznie, leksyjnie. I w ramach zadania udostępniony został zbiór treningowy składający się z ponad 11 tysięcy paragrafów, do których zadanych łącznie było ponad 56 tysięcy pytań oraz zbiór walidacyjny, mogący zostać użyty klasycznie do ewaluacji podczas treningu albo jako wzbogacenie danych treningowych. Zawierał on ponad 1000 paragrafów i ponad 7000 pytań.
Jakie tutaj dane zostały użyte? Użyto takiego polskiego zbioru odpowiadania na pytania, POPAT. Jest to zbiór, który powstał jako część projektu Clarin przy Politechnice Wrocławskiej. Do anotowania pytań oraz odpowiedzi wykorzystane zostały dane pochodzące w całości z polskiej Wikipedii. Zbiór ten zawiera właśnie niezbędną do tego zadania warstwę generatywną odpowiedzi oraz pytania nieodpowiadalne, jak między innymi SQuAD 2.0. I tutaj mamy wypisane, jakie są główne typy różnic zachodzące właśnie pomiędzy warstwą generatywną a ekstraktywną. I są to między innymi zmiany fleksyjne, gramatyczne, dodawanie pewnych słów, usuwanie jakichś ciągów słów, jeżeli to były jakieś wtrącenia i nie były niezbędne do odpowiedzi, oraz zamiana odpowiedzi pytań polarnych. Natomiast czym są pytania nieodpowiadalne? Są to takie pytania, na które nie jesteśmy w stanie udzielić odpowiedzi, a tym samym nie powinniśmy, bo na przykład informacja nie jest podana całkowicie w kontekście. Natomiast takie pytania nie są całkowicie oderwane tematycznie czy informacyjnie od danego paragrafu. Były tworzone tak, aby możliwe było wskazanie tak zwanej pseudo-odpowiedzi. Czyli jak tutaj mamy pytanie, jaki obiekt został wybudowany przez Dwornickiego, zachował się do dziś. W kontekście jest informacja, że jedyną pozostałością jest barokowa kaplica ufundowana przez Dwornickiego i wybudowana w danym roku. To tutaj ta barokowa kaplica jest takim kandydatem, a raczej kandydatką odpowiedzi, która potencjalnie mogłaby zostać wskazana błędnie. I jakie przyjęto sposoby ewaluacji systemu? Zdecydowano się użyć dwóch miar, znormalizowanej odległości Levenshteina oraz miary F1 dotyczącej klasyfikacji odpowiadalności. Jako końcowy wynik brana była średnia z tych dwóch. Jeżeli chodzi o tę pierwszą miarę, inaczej nazywa się ją odległością edycyjną. Jest to minimalna liczba zmian, jakich należy dokonać w jednym ciągu znaków, żeby zamienić go na drugi. Ona była normalizowana przez długość dłuższego z tekstów i liczona tylko dla pytań odpowiadalnych. Zatem tutaj dostajemy informację, jak dobrze model radzi sobie z odpowiedziami na to pytanie, na które powinien odpowiedzieć. I jeszcze druga miara, czyli miara F1, jest to miara dana wzorem, takim jak na slajdzie. Jest to kombinacja takich dwóch składowych precyzji, czyli czy nie są oznaczone jakieś elementy, które nie powinny zostać oznaczone, oraz recallu, czyli czy zostały oznaczone elementy, które powinny zostać oznaczone. Więc tutaj mamy informację, jak model sobie radzi z wykrywaniem tych pytań nieodpowiadalnych, co nie jest taką o tą kwestią. I takie miary zostały policzone dla takich dwóch rozwiązań baseline'owych, które zostały wyprodukowane w ramach zadania. Pierwsze z nich opierało się na użyciu modelu GPT, do którego został podany przykład. Następnie model został bardzo ładnie poproszony o generację. Drugim modelem to był wytrenowany model 5. No i tutaj widzimy, że jednak ten customowo wytrenowany model sprawdził się lepiej. Do zadania zostało nadesłane rozwiązanie, jedyne i niepowtarzalne, <laughs> to same najlepsze, pana Krzysztofa Wróbla. I tutaj widać, że szczególnie ta miara F1, czyli rozróżnienie pytań nieodpowiadalnych, jest dużo lepsza w stosunku do tych rozwiązań baseline'owych. Natomiast o samym rozwiązaniu opowiem Krzysztof w swojej prezentacji. Zatem gratulacje dla zwycięzcy. Dziękuję za uwagę.